Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam i pierwszy raz będę miał styczność z drukarką 3D od BambuLab. Zamówiłem sobie w końcu. Zawsze, zawsze marzyłem, żeby się pobawić tymi zabawkami. I teraz jest okazja. Jestem w takim w mojej tymczasowej pracowni. Tutaj szafkę mam do złożenia właśnie. Też będę zaraz składał. Zrobiłem sobie, zaprojektowałem specjalnie pod drukarkę. Tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Coś takiego. Z tych wszystkich elementów tu sobie ponabijałem kołki i będę działał. Spróbuję zrobić z tego timelapsa. Jakiegoś krótkiego, szybkiego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a potem zabieramy się za unboxing. Patrzcie, jaka piękna paczka. BambuLab P1 i dokładnie to P1S, ten cały zabudowany z obudową, żeby móc drukować od razu jakieś ABS-y i inne rzeczy, się za dużo nie bawić z nią. Była taka plug and play gotowa, nie? Dlatego jest trochę wyższa półka startowa, ale mam nadzieję, że będzie właśnie taka, że nie trzeba za dużo tam usprawniać. Dobra, ja się biorę za ustawianie, testowanie. Widzimy się później.
Ale nie zwróciłem. Już byłem na warsztacie, zobaczyłem, że trochę więcej rzeczy się przyda. Nóż do rozpakowywania. Gwoździki zamiast kompresora, bo ktoś zabrał kompresor do domu. Ogólnie pracuję przy robieniu mebli na wymiar, stąd to wszystko. Miara nie wiem, młotek do gwoździków. No i kątownik, żeby odrysować środkową przegrodę. Stawiamy. No i jest szafka. No, docelowo chciałbym ją tutaj, bo tam jest gniazdko. Teraz zakładam drzwi z gotowym chwytem. No. I teraz półeczki.
No i gotowe, jak widzicie. Nie jest jakoś bardzo urokliwa, ale będzie spełniała swoją funkcję. Ciężkie nawet. Dobrze, więc zacznijmy od paczki z Botlanda. Widzę, że i tak mnie nie będzie widać na kamerze. Skupimy się tu. Tutaj mam gradownik tak zwany z wymiennymi nożykami. Jeżeli zostaje te nitki chyba na wydrukach, to można sobie tym to ładnie zedrzeć, obrobić lekko krawędzie. Może się przydać, nie wiadomo. Drogie nie było. Tu mamy jeden filament. Był to chyba PLA, bo nie zamówiłem w Bambu PLA. A PLA jest podobno najbardziej podstawowy, więc będzie fajnie do testowania, a może szybciej drukuję, też jeszcze nie wiem. Się dowiem. Jest zielony. Do szafy. Odłożymy. I tu mamy klej. Nie wiem, czy to w ogóle będzie potrzebne, możliwe, że z drukarką już jest coś takiego. No ale będzie w razie co. O. Klej adhezyjny do stołu. Bierzemy się za drugą paczkę. To jest już jedna z paczek od Bambu. To powinny być filamenty. Dodatkowy stół, bo widziałem filmiki, że ludzie wymieniają na taki inny, tą inną podkładkę. Lepiej drukuje, chyba lepiej się trzyma i jest ładniejsza struktura. No, to będzie to. Może nie będę tego jeszcze otwierał na razie. Odłożę. No i tu mamy dwa filamenty ABS. Kolor, jaki to był kolor? Biały.
Ładna szpula. Bardzo ładnie to wygląda. Czuć pieniądz. To drugie. To będzie czarny PETG. Fajnie są popisane temperatury, ale wiem, że w programie od Bambu ich filamenty mają gotowe programy, więc zobaczymy. No i teraz największa paczka, ale chyba muszę przestawić kamerę jakoś. Dobra. Tutaj przeniesiemy się na ziemię, będzie lepiej widać. Otwieramy. Robimy. Powiem wam, że strasznie stresujące jest takie gadanie do kamery. Pierwszy raz to robię w zasadzie samemu. Nie wiem, co mam mówić, co mam zrobić. No tu informacja, żeby nie wyrzucić pudełka. Unboxing tutorial. Nie. Ładnie popakowane. Za to? Nie podoba mi się ten pomysł. O, ciężkawe. 13 kilo w tej pozycji. Nieprzyjemne to było.
Kolejną instrukcję. Jak zacząć. Czy są kable? Przynajmniej nie było żadnych jeszcze. Może w środku. Najpierw trzeba wszystko odfoliować. O. Tu jest zestaw, który przychodzi z drukarką. Pokażę wam trochę z ręki, jak to wygląda. Wszystko zamocowane, zabezpieczone, wszystkie elementy ruchome. O, jest stół. I tu kolejne rzeczy. Nie chcę co za bardzo szarpać niczego. Ten tak ciężko wychodził. Tu nie wiem, czy nie, może jak się stół podniesie. To już chyba nie tykam bez instrukcji. Trzeba poczytać trochę. Jeszcze zanim wezmę się za instrukcję i składanie, tam to jeszcze otworzymy sobie ten karton. Co tutaj jest? No tu chyba jakieś narzędzia są. O, tu jest roleczka. PLA. No ale ta nie jest pełna, więc dobrze, że mam zamówione. Tu wyświetlacz. Kabel, którego szukałem wcześniej. Do prowadzenia filamentu. Rurka.
No właśnie. A co ja zrobię z filamentem? To jest do tego? Coś wątpię. No, tu nic więcej nie ma. Otworzymy jeszcze to małe pudełeczko. Co w nim jest takiego? O, się przykleiło. To pusto. Tu są jakieś elementy. Ale nie wiem do czego jeszcze. Nie mam pojęcia. 0,4. No dobra, biorę się za instrukcję.
Summer days burn me out, love just brings me down. Cold inside like winter leaves that slowly leave the ground. Hey, you come back, I wanna give you a chance. Love me like you used to, so we can learn again.
Tu mamy teraz trzy śruby do odkręcenia i tam na końcu. Ale tego wam raczej nie pokażę, bo wszystko tu zasłonię rękami, więc widzimy się potem. Dobra, więc uwolniłem stół. O tych piankach nic nie ma w instrukcji, kiedy je wyjąć, ale wygląda, jakby ona wchodziła pod spód, więc raczej jak stół się podniesie, to wtedy je trzeba wyjąć, chociaż o tym nie piszą. A, i takie trzy śrubki blokowały stół do transportu prawdopodobnie. No i teraz tu już mi każą podłączyć prąd. No i połączyć się z nią. Potem założyć filament i wydrukować pierwszy wydruk testowy. Więc teraz się wezmę jeszcze za ustawienie i trochę tu do porządku. I będziemy odpalać. Dobra, będziemy robić pierwsze uruchomienie. Tu w ogóle jest o, karta SD. Pewnie z wydrukami testowymi. Dobra, uruchamiam. O, ruszył.
O. Wyjąłem te elementy. No się cała szafka trzęsie. On się kalibruje. W tym czasie otworzę też pulę. O, leciutka. Nic. Żeby wilgoci nie było. Zielono. Dobra, czekamy. Oczywiście czego nie mogło zabraknąć, jak już się połączyłem? No aktualizacji, nie? Dobrze, włożyłem filament. PLA, zielony, wszystko zaznaczyłem. Teraz klikam, że mogę załadować.
The skin is getting brown, maybe drink the night away, and maybe we will not regret it, you will not regret me. Laying down under the sun, burning love 'cause we are young. No one tells us what's done wrong, 'cause it's just me and you.
Aparat się niestety wyłączył, przegrzewa się tutaj. Jest na kablu też, także no, bateria się przegrzewa i nie da rady z timelapsem. Także nagram, jak się wydrukuje. Ale widzę, że będzie trzeba. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale stół się trzęsie. I to dość mocno, a jest ciężki i dużo tu jest tych płyt, półek. Także ciekawa sprawa. Mam takie gumy bardzo grube. Sobie wytnę z nich podkładki i podstawię pod nóżki. Może jutro. O, tam 4 nóżki. Tu w ogóle o, filamenty. Muszę poprzestawiać te półki, żeby może je w pionie postawić. Zobaczę jeszcze. Wygląda to wszystko fajnie. Trzeba zacząć jakąś produkcję. Bardzo szybka jest. O, otworzę. Zobaczcie. Strasznie szybka.
Jak widziałem kiedyś drukarkę u znajomego, no to to bije na głowę. Tą prędkość. Nawet nie ma porównania do niej. Wróciłem po godzinie. Zobaczymy, co tu wyszło. Chyba jeszcze jakiś wentylatorek chodzi. O kurde. No powiem wam. Jest petarda. Zaraz zobaczę, to się wyjmuje. Całą tackę. O. No, jest lekko ciepła. O, złapiemy ostrość, czy nie złapiemy? O! No jest naprawdę nieźle. Bok? Bok jest tak gładki, że jakby mi ktoś to dał, to bym nie wiedział, że to jest z drukarki nawet. Przynajmniej tej łopatki. Tutaj już troszeczkę widać. O, złapało nawet to. Trochę widać. Ale na żywo to jest mniej widoczne niż teraz, o, teraz na kamerze. Tak spory zoom i ładnie złapało. Ostrość. To? Nie wiem nawet, co to jest jeszcze. Ale jest piękna tekstura tej podkładki. Coś wyłapał. Widać to trochę. No niezła rzecz. A, już widzę te piny. Albo nie, chyba nie. Tak? A jak mam to połączyć? Nieźle. Niezła rzecz. O, tu to widać teraz ładnie. O. Jest naprawdę, jest petarda. Bez żadnego ustawiania czegokolwiek. Prawie nie widać, że to wydruk. Coś pięknego. Teraz będzie trzeba testować. Dużo działać. Zobaczymy. Tutaj sobie wydrukowałem żółwika z karty od Bambu. Złożę później i zobaczymy.
Kolejne wydruki, tym razem do piły. Coś użytecznego. Tu jest dziura, przez którą odkurzacz słabiej ciągnie. O. I teraz tu uszkiem o tamtą stronę i już nie lata, wiadomo. I pyk. Kończę na dzisiaj z drukareczką. Jest naprawdę fenomenalna. Będziemy tu dużo, dużo drukować. Jakichś elementów do UTV-ek, do kładów. Coś się tam wymyśli. Parę razy już było potrzebnych. Teraz też jest projekt Z-Force'a. Też będzie potrzebny do szyby na pewno. Parę rzeczy do warsztatu chcę wydrukować. Poznajdywałem takie do stolarstwa, gotowce. A potem zacznę sam coś dłubać. No i tyle. Mam nadzieję, że film nie był zbyt chaotyczny, że coś tam z tego montażu wyszło, z tego nagrywania w ogóle, już nie montażu nawet. I mam nadzieję, że może się podobał i będzie tego więcej. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.